Penny!
<clears throat> Czy ty chciałeś powiedzieć penis i nie dokończyłeś po prostu, czy jak?
Nie. Przeczytałem po prostu imię Wezy.
A, dobra.
Ej! Nie dość, że nasyłasz na mnie ludzi, to jeszcze przyzywasz?
Ja cię w życiu bym nie przezwał. Dobra, mam strategię.
Masz strategię?
Yeah.
Mam strategię. Wiem dokładnie, jak pozbyć się, przepraszam, święta, święta idą.
Ale mam to w dupie. Dobra.
Okej.
Gdzie idziesz? A co robisz nad moim robakiem, że tak się spytam? No po co ci ten granat?
Co?
Czemu kierujesz w dół?
Wyłączyłeś sobie jetpack.
Enter, enter!
Ops.
I mean? Siusior?
Co?
Siusior, ale damage zrobił siusior, o kurde.
Tylko dookoła! Czemu on na środku jest żywy?
Taki chujowy.
No bo odbił się od czołgu.
O, Weza, w ogóle nie przemyślałeś tego. Mogłeś wejść w ten czołg i mnie rozjechać.
Czołgaj dropsa.
Dobra.
Ty rzeczywiście.
Ty, a mogę wejść do meka?
Może. Ła, ale to zrobił! Uważaj mina.
Right then, time to do some paperwork.
Biedny pipciok.
You'll regret that.
Mogę... Halo, mogę...
Ale nie no, to był godlike damage.
Jak się tym bije? Halo?
Spacja.
Uuu.
Aha.
Ale ładnie.
Aha.
Ale ładnie.
I'll get you.
Czemu tu jest worm, który nazywa się Tomek?
Uuu.
Aha. No bo mam chuje generalnie.
Sorki Daniel, byłeś akurat koło mnie. To nie jest tak, że nie kombujemy się na ciebie tym razem.
Generalnie ja mam nazwę chuju. I... Nie.
Że co, przepraszam, ty powiedziałeś?
Synonim słowa penis. No i Tomek mi <laughs> przyszedł do głowy.
To nieźle.
Zgubiłem się w tej rozmowie, co?
No nie, wyzwał mnie od chuja, więc ja go teraz w chuja zrobię.
Watch it.
Od penisa, cipcioka, piniocha, wiesz o co chodzi.
Kurwa, nie potrafię chodzić.
A, rozumiem.
Tak, hilarious penis joke.
Teraz rozumiem.
Hilarious penis joke, tak, mam 30 lat.
A, rozumiem, Daniel, bo wszystkie twoje nazwy nawiązują do narządów rozrodczych, a potem jest Tomek.
Pal się, chuju!
Dokładnie.
Tyle mam ci do powiedzenia.
Leave me alone.
O kurde. No to cipciok.
No.
Niezły jesteś.
Nie, ze mną nie ma łatwo. Ze mną nie ma łatwo, słuchajcie.
Nie ma łatwo? Dobra, dobra.
Nie ma łatwo.
Dobra, cieszę się.
Ja też się cieszę, dziękuję. Dziękuję, że się tu zrozumieliśmy.
To się zrozumieliśmy, ta. Ta, wiesz co?
To. Jajco.
Dokładnie.
Widzisz, zrobiłem cię w bambuko swoim własnym czymś.
Ta?
Ta.
Ta?
Ta.
I'm out of here.
Oho, o, leci.
Jeszcze masz coś ciekawego do powiedzenia?
A! Gdzie ja jestem?
<laughs>
See ya.
<laughs>
Dzień dobry.
Ja byłem pewny, że to do czołgu wszedłeś.
It's magic.
You're just a
<coughs> Ty to potrafisz.
Not when I'm
Ty to potrafisz.
Dzięki.
messaging.
Robię co mogę.
I mean, nawet to wyszło.
I hope I don't lose subs for that.
Nawet to wyszło.
No tak bym powiedział, wyszło, ale tak...
No, no.
Time for me to put this to use.
Nawet nie trafił swojego.
Jak na Daniela to było okej.
Nawet nie trafiłem swojego.
Niech będzie.
Tak?
Powiedzmy
A
O Jezu,
tak.
kto wygrał poprzednią rundę, powiedz?
dobra.
Przy porozumieniu... Nie. Porozumieliśmy się z Elkiem, że damy ci fory. Daliśmy ci fory, więc wygrałeś.
Tak? Masz na to dowód?
Mam na to dowód.
Tak? Masz na to dowód? Jakąś wiadomość wysłaną przed 20:28?
Taking an alternative route.
Bez woda, nie ma dowoda.
Wyślę ci jutro rano.
No właśnie. Myśleć możesz, kurczę, wiesz.
You'll get what's coming to you.
Odczepcie się ode mnie!
Ale to zrobiłeś. Ale nikt się na tobie nie fokusuje.
Dobra, let's go!
Popatrz, on się na Tomku sfokusował, a nie na tobie.
Tomek dostał więcej.
Sam to sobie zrobiłeś. Tomek dostał w mordę, widzisz.
A, czekaj, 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 czekaj!
<laughs>
O, teraz do mnie dotarło! O nie!
I've got a new game to try out.
A to nie był mój zamysł. Nie, ale słuchaj. Słuchaj, biję was obu.
<laughs>
Świetnie.
Tak działa gra, biję was obu.
Tak było. Potwierdzam.
No. Fajnie, fajnie.
No.
Nie, super, super. Super, super.
Jak sobie teraz poradzi użytkownik?
Ej, bo wszystko jest poblokowane, ale lipa.
Mamo, nie! Już grę schowałem.
Użytkownik. Mamo, nie! Zrobić coś superanckiego.
To świetnie.
Tylko co? Dobra. Nie, w sumie, poczekaj. Jak się...
Co on gotuje?
I am a big fan of your channel.
Jestem wielkim fanem twojego kanału.
They're firing on us. They're firing on us.
Jakbyś trafił w siebie, to byś się zesrał.
Ale na szczęście mam dobrego cela, ja zawsze trafiam w cel.
Tak, wiemy, Nesko, to już
I'm gonna have to speedrun this.
No wiem.
coś tam było gadane na ten temat.
Mhm. <laughs>
Ech. Czemu gramy w gry, które powodują, że się nie lubimy?
Nie, my się kochamy.
Bo to zabawne.
A.
Czyż nie?
A.
No a nie?
Weza, jeżeli ty nas nie lubisz, to okej. To jeżeli do tego prowadzi ta konwersacja, to ja jestem w stanie przymknąć na to oko. Czemu spadłeś?
Ale zjem. Nie wiem! Czemu ja spadłem? Ta owca zaraz wybuchnie, prawda? O nie.
O nie.
Może wybuchnął klikając spację.
Ow!
To jest porażka.
Stupid!
Cała ta runda to porażka. Czemu ja spadłem?
Time for me to put this.
Happens to the best of us.
Ja pierdzielę.
Happens to the best buddy.
How many views have you got?
Czym by ci tu przypierdolić? Kurde,
A weź daj mi spokój, weź tam masz inne robaki innego koloru.
A, dobra, to idę, nara.
Dobra, dzięki.
A, jeszcze jedno.
Słucham?
Just one more thing.
Mhm, słucham. A, widzę, to ten śliczny granat. A mógłbyś go może nie rzucać pode mnie? <laughs> Słuchaj, bo ja tu tak sobie stoję, nikomu nie zawadzam, a tu jakiś typo chce rzucić na mnie granata.
Time always catches up with.
Prosiłbym, żeby przestać.
Kurwa! Kurwa! Dobra.
Au, to bolało.
I hope I don't lose subs for
Najsik!
Miało boleć.
that.
To miało boleć, Neskot.
Najsik!
To miało boleć.
Ale wy gracze jesteście. Szczerze, ja was zawsze doceniałem jako ludzi.
Today's Let's Play, Crate Opening
Nie, Daniel, to my cię zawsze
Naprawdę.
Simulator.
docenialiśmy.
Nie, to ja was
I've got a
Nie. A
doceniałem.
new game to try out today.
tak? A dowody poproszę jakieś.
O, że was doceniam?
Mhm, tak.
Mam takiego tweeta, gdzie wymieniłem wszystkich moich przyjaciół. Ciebie, Tomek, nie. I... <laughs>
Hi guys! Today I'll be swinging from a rope.
Ale jak się postarasz, to może cię dodam do listy.
Careful now.
Dobrze, to masz, postarałem się.
Nie no, ale to byś musiał kupić Twitter subscription, żeby edytować tweety, to się nie opłaca.
Now that is worthy of a share.
To byś musiał napisać nowy.
O, nie.
Ow!
<laughs> Ale...
Don't get water on
<laughs> O kurwa, co?
Jebany się uparł.
Czym ty mu pierdolnąłeś?
Ej, dodasz mnie do tego tweeta? Nie wiem, jakimś dzbanem.
Nie wiem, co on zrobił.
To był wazon z dynastii Ming.
Neskot, co to było?
<laughs>
Wazon z dynastii Ming podobno. Aha.
Ja tego nawet nie mam.
Też.
Bo to musisz sobie wytworzyć.
Ale nie mogę!
No możesz kliknąć na dynamit w tworzenie i wytworzyć sobie jakieś rzeczy.
Aha, bo to jest wersja dynamitu.
Tak.
A.
Słuchajcie, kochani.
Okej, to jest mądre,
A.
Słuchajcie.
to jest mądre.
Wchodząc do tej gry wiedziałem dokładnie tyle samo, co wy. Klikając w każde menu możliwe, dowiedziałem się więcej.
No wątpię. Wątpię.
Valid.
Wątpię, wątpię.
Nie wątpij mi tu. Nie wątpij, wątpij, tylko zaakceptuj po prostu to, że tak jest i tyle.
Wątpię. Nie, wątpię. Wątping popełniam.
To se wątpinguj tam. Co ty robisz?
Dobra. Zamknij się.
Przecież, ale ty masz świadomość, że to może nie wyjść, prawda?
Hurry.
No i chyba wyszło perfekcyjnie.
Wystarczy.
No, wyszło perfekcyjnie, zgadzam się.
Are you using hacks?
O!
Are you using hacks?
<laughs>
Wish this had turned up sooner.
O czym gadaliśmy przed chwilą, bo zapomniałem.
Kurde, ale niezły, wybuchowy ten siusior.
Też zapomniałem.
Wybuchowy siusior.
Ej, bo wy teraz używacie tych granatów.
Pursuing by rope. You're just a troll.
Czy jesteście pewni, że chcecie to robić?
Wiesz co, tak myślę i jak sobie im więcej o tym myślę, tym bardziej stwierdzam,
Powiedz mi. Jestem na
Tym bardziej masz
że
tak.
ochotę?
<laughs>
tak.
It's about time you were caught, Sunshine.
To git.
Kurwa,
Why is it stuck at 301 views?
O nie. O nie, to nie tak miało być!
Ajajajajaj.
To nie tak miało być!
Oj, kurde, kurde.
I've got a new game to try out today.
Czy teraz ja?
God damn it.
Gdzie ja jestem? A ja nie widzę się!
Dobra, ale dwóch za jednego? Worf.
O, tu jestem. Ło, tu jest dwóch obok siebie! O boy!
I'll add this to my real roping series.
Łap! Łap tego chickena!
Co to jest za chicken znowu?
Zresztą chuj, że mój tam stoi.
The fuck, bro?
Ah.
To był Turki.
To Turki.
To był Turki.
Turki.
I'll downvote everything you do.
Ale masz dobry akcent, kurde, Turki.
A, Turki.
Turki. Turki.
It was a turkey. <laughs>
It was a turkey, if I've ever seen one.
Did you enjoy my turkey?
Yeah, that was very nice turkey. I like turkey, yeah.
I'm very happy that you liked my turkey.
Brothers, I'm stuck.
Then exit your vehicle.
I'm out of here. Suspect is approaching.
Good morning.
<laughs>
Brother.
Good morning.
I came.
Kropka. I know.
You're surrounded. There's no escape.
Oh.
Dodge this!
I failed. <laughs>
Hardly a crime, Lord.
Zapomniałem, że to trzeba mocno pizgnąć. No nie!
<laughs>
No, there was an attempt.
Time for me to put this to use.
O!
O nie.
Czy to nasz
Dlaczego?
O nie!
przyjaciel dziura w płucu?
O nie!
Wydaje mi się, że ty masz jakiś problem z dziurą w płucu, wiesz? Ty masz jakieś złe wspomnienia albo złe jakieś przeżycia.
Wiesz co? Ja myślę, że żyjesz w przeszłości, a myślałem, że to ja żyję przeszłością. Ty to już totalnie odjechałem.
Ale to ja po prostu nie aktualizowałem moich robaków.
Może ja nie będę koło tego stał. To trzeba było, mówiłem, proszę koledzy, proszę zaktualizować swoje robaki na gaming session. Na przykład nie!
Ale uznałem, pasuje.
Nie!
Dobrze, ja zaktualizuję na następnej sesji.
Ja nie będę aktualizował na gaming session. Kurde, czym by ci tu... Nie no, tym to ci nie pierdolne.
Zastanawiaj się, myśl, bo masz 23 sekundy.
Nie, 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 dobra.
Weza? Weza? Ej, Weza! Weza?
Słucham, przyjacielu.
Danielu? Proponuję sojusz. <laughs>
Słucham?
Sojusz. Co ty na to?
Me handcuffs are in here somewhere.
Nie! Nie strzeliłem!
O.
I've got a new game to try out today.
Wiesz co, nieważne. Z tym sojuszem to tylko taki żart był.
Aha, aha. Dobra, dobra.
Hi guys! Today I'll be swinging from a rope.
Watch it.
Watch it!
<laughs> Watch it?
Watch it!
What?
Kurde, trochę lipa, wiecie.
Watch it.
Ej.
Dobra, poświęcę.
Daniel, you thinking what I'm thinking?
I'm thinking what I'm thinking so much. Jakby, wiesz, Neskot myśli, że jest cool.
I'll add that to my reaction montage.
Oh, 5, 4, 3, 2, 1.
Oj, oj.
Fuck!
O nie.
Fuck! Fuck! <laughs> Mój to chyba po prostu nie dał rady.
Oj.
You've been served, sunshine.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Każdy stracił jednego robaka.
Oj, oj, oj.
Oh dear.
Spójrzmy prawdzie w oczy, wyrównałem szanse, a wręcz nawet nie zrobiłem nic.
We cannot let crime win.
Nie emujcie my tu.
No nie wiem, Tomek, no nie wiem.
M2.
No, tak było.
Siusior. Siusior. It has to be done. Nieważne, czy ja stoję obok.
It has to be done.
Nieważne, czy ja stoję obok. It has to be done.
Siusior, opanuj się, please.
Do something.
Just easy. Take it easy. You know,
Siusior,
Bro!
you know?
Shut the fuck up, bro!
you gotta, you've got to eject.
I'm not your target audience.
Bro! You've had enough, bro! Of fucking watch time, bro! I'ma annihilate you, bro!
Chow down.
Say goodbye, bro!
Goodbye, bro. <laughs>
But I replied to all of your
Fuck!
O, patrz na to!
On nie umiera! On jest jak karaluch pierdolony!
Time for me to put this to use.
Dobra, spokojnie. I've got this, I've got this, I've got this.
Weź mu wsadź palec w oko! Jest ta opcja jeszcze?
I mean, pewnie jest.
Stylish! Bro, I'm stylish.
Zmobilizuj mnie mobilizatorem.
Subscribing would really help me out.
Finger me, jest? Ach, no dobrze.
Not when I'm messaging.
Tak też może.
Uga!
You can't escape the police.
Uga guga.
Hashtag fail.
Hey, failed. Scooby.
I've got a new game to try out today.
I've got a new game to try out today.
Zaraz jemu zostały dwa! Ten u góry! Ten u góry!
Ten jebany u góry!
Ruda świnia!
Here they come, ready the cuffs.
Oj, przestańcie się czepiać, myślałem, że nie zauważycie. <laughs>
My publicist says.
Ale on jest jednak...
Mam nadzieję, że zginiesz razem ze mną.
Nie, dlaczego musiałeś obok mnie wylądować?
Crime fought back today.
A dlaczego ty nie zginąłeś?
O. O, przeceniłeś swoją siłę, przyjacielu.
These could turn the war.
Shit! Mam przejebane. <laughs>
Siusior! Siusior! Celuj w rudą świnię!
Siusior,
Ruda
I got
zostaw mnie.
świnia musi zniknąć!
something just right.
<laughs>
Proszę cię, Weza, bądź dobrym przyjacielem i zostaw mnie w spokoju. Ale co to jest?
Czy myślisz, że to doleci?
Ale co to jest?
Wiesz, co to jest? Wiesz, co to jest?
Mam nadzieję, że nie.
Wiesz, co to jest? To jest koniec twoich dni.
Nie wiem, co to jest.
Watch this.
Koniec rząd rudej
To była wyrzutnia owiec, którą Weza bardzo, ale to bardzo zjebał i ona idzie na
Thank you.
Daniel?
ciebie.
No przepraszam, myślałem, że doleci. Myślałem, że
Daniel?
You cannot fight justice.
to dwa damage. Dwa damage! Dwa damage! No dobrze ode mnie!
We'll need that to get those criminals.
And thus, ruda świnia lives again.
Time for me to put this to use.
<laughs>
And thus, not for long.
Dobra, robimy tak. Robimy tak. Czy ja mogę?
Please leave me alone.
Mischievous drone.
Kurde, ej, Weza, Weza, bo on ma dwa. Ja mam jednego, ty masz jednego, no zróbmy coś, no. Weza.
Ty masz dwa. Ty masz dwa, ja mam jednego.
Ty masz dwa.
Ale zaraz już będę miał tylko jednego. Popatrz, on celuje już.
A mnie nie obchodzi. Ja nie patrzę na przyszłość.
On bazuką celuje we mnie.
Ja patrzę, co się dzieje teraz, wiesz?
Patrz, on ma baseballa.
Ja patrzę, co się...
On ma baseballa.
Ma baseballa? O nie!
Hej, a lubisz
O nie, on ma
On ma Nie lubię
baseball?
baseballa!
baseball. Mam złe odczucia z baseballem.
O no, o no.
Bambole.
A ja się nie dziwię.
Mam złe wspomnienia z baseballem.
Using hacks?
To daje 30? Łykaj granata, gościu.
Oh!
Jest!
Nie, Poppy, no, Poppy, no!
Jest! Jest!
O nie!
Jest! Jest!
Ale hamowo, ale hamowo.
Dobra, ale żyję, żyję, żyję.
O, wow.
This gives me a great idea for a video.
No dobra, dobra.
I've got a new game to try out today.
I've got a new game to try out today.
Jesteśmy za daleko od siebie, nie zabijesz nas wszystkich.
Nie zabiję was wszystkich, ale...
Jeden z nas cię wykończy. Amigo.
Co ty gadasz tam, pierdolisz jakieś głupoty.
Słuchaj, gówniarzu. Jeszcze słowo.
<laughs>
I jesteś u ten.
U mamy?
Tak.
Me.
Będziesz miał taką sesję top model, że kurwa.
Me.
<laughs>
Me.
O!
Just die!
O, więc taki jesteś, Tomaszu, taki jesteś, Tomaszu.
Nie! No, sorry.
A, widzisz, co on robi.
Jest nas trzech!
Widzisz, co on robi.
O!
O!
A death in the line of duty.
On ma za dużo szczęścia.
Okej. Tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem.
On ma za dużo szczęścia.
Ej, przepraszam was bardzo, miałem do wyboru albo gorzej, albo jeszcze gorzej.
Kurwa! Weź sobie te przeprosiny i wsadź w dupę! Wsadź sobie...
Nie, ja nie przepraszam, ale to nie są przeprosiny.
Neskot! Neskot, weź swoje sex tips i zaaplikuj je z tymi przeprosinami w swoją własną dupę.
<laughs> To nie są przeprosiny, ja nikogo nie chciałem przeprosić.
Anal istnieje.
Ja nie chciałem przeprosić.
Wsadź sobie te przeprosiny w swój kanał analny.
O, ja nikogo nie chciałem przeprosić, od tego zacznijmy.
O.
Ja chciałem powiedzieć, że miałem do wyboru albo gorszą wersję, albo jeszcze gorszą, zabić Wezę, albo zabić ciebie. Gdzie ty miałeś dwa Wormsy? Wybrałem ciebie. Weza nadal żyje, popatrz.
O? A jo?
Ale fajne.
Co? Weza. Weza!
Możliwe, że zapomniałem nacisnąć spację. <laughs> Możliwe, że nie nacisnąłem spacji na czas. Myślałem, że będzie autodestrukcja.
Weza!
Myślałem, że będzie autodestrukcja! Nie wiedziałem przecież! Skąd miałem wiedzieć? Skąd miałem wiedzieć?
Może jeszcze raz, może jeszcze raz, masz dalej turę, dawaj 10!
Mogę jeszcze raz!
Strzelaj! Strzelaj czymś!
Mogę jeszcze raz!
Strzelaj! Strzelaj!
Quickly!
Czym? Chuj tam!
Granat! Bazuka!
Kij, kurwa!
Rzucaj! <laughs> Kurwa!
To mogłeś być ty, Neskot!
Okej, okej.
Mogłem, ale nie byłem.
Crime takes its toll.
Ale w tobie szansa.
Teleporter kasuje rundę, prawda?
Tak.
Tak, tak.
Musisz użyć jetpacka.
Masz 5 HP, uważaj.
Wiem.
<laughs> Eleven, wierzę w ciebie.
Taking an alternative route?
Jaki zjebany dron, co on sobie myślał?
Right then, time to do some paperwork.
Dolecę do niego. Fuck!
To wybierz od razu drugiego jetpacka.
Right then, time to do some paperwork.
Nie mam. Dobra, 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 zrobimy inaczej, zrobimy inaczej.
You leave my channel alone!
A to nie zadziała, to nie zadziała, to nie ma prawa zadziałać, ale spróbuję i tak.
Knock, knock. Who's there? The law?
Mamy go! Mamy go!
O!
O, zadziałało!
Mamy go!
Zrobił.
I hope I don't lose subs for that.
Kurwa. Daniel?
Całe 13!
Daniel?
Teraz ja, teraz
That's not enough.
Daniel,
ja.
That's not enough.
jetpack, inicjuj jetpack, inicjuj jetpack,
Nie mam!
Teraz ja.
Nie mam!
kurwa, Daniel!
Come on up.
Ale teraz ja!
Gdybym miał, ja już by banan u niego leżał.
Hey there, awesome people.
Ruda świnia. I jeszcze gra robakiem jakimś.
On nie może tego wygrać, gościu. On nie może. Nie może!
I am well aware!
Nie w ten sposób! Not like this!
I am aware!
<clears throat> O, a zobaczymy tego drona, jak działa.
Like and subscribe.
To nie działa! To jest taki chujowy dron!
O! Ojoj, czy to znaczy, że mamy całe dwie tury na wykończenie rudej świni?
<laughs>
My fans will start unsubscribing soon.
No tak troszkę nie, bo ja nadal mam turę.
Co? Aha, o nie, to, o nie.
Remember to leave a comment. Ooh.
Przepraszam bardzo, co to był za direct hit?
Go away.
On dalej żyje.
Prawie.
On dalej żyje.
Ale popatrz!
He lives to see another day!
Eleven, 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 miałem znowu do wyboru albo ciebie, albo Wezę. Popatrz, wybrałem Wezę, żebyś nadal grał.
Penny! Penny!
A może skup się ktoś na Elevenie? Weza, może popatrz na Elevena.
Penny!
I'd put that under the rubbish category.
No i weź z takimi graj.
Cunning.
Co ty zrobiłeś?
Wystarczająco.
Time for me to put this to use.
Oh.
Żeby Eleven mógł nas obu zabić?
Right then, time to do some paperwork.
Pomysłowe, pomysłowe. <laughs>
Moment, moment. I am thinking. I am in fact thinking.
Hashtag fail.
Jesteś w grubym myśleniu.
To jest jedyne, co mi zostało. To jest jedyne, co mi zostało.
Oj, nie wiem. No.
Spróbuję!
No, dawaj.
O nie. Moment.
<laughs> Prawie skoczył się za...
O kurwa! Czemu mam trzy jeszcze, co? Hejka. Siusior przeżyj.
Oh, quit it!
No.
I'm no noob!
Siusior lives!
Ale ja też przeżyję.
O!
I've got a new game to try out today.
On nie może tego wygrać. On nie może!
I'll add this to my real roping series.
There's no way.
There is no way.
Boring. I'll add that to my reaction montage.
Spierdol to! Spierdol to!
Ah.
Okej.
Czekaj. Czekaj, nie mogłem.
Leave me alone. As
Kurwa!
Umarłem, umarłem.
long as my account isn't banned.
Ja też, spokojnie. <clears throat> I ty też.
Bye-bye.
Więc wygrał Eleven z 1
It'll be a long time
O,
HP!
before you see sunshine.
<clears throat> Znaczy z 5.
5 HP!
Sunshine.
Ta gra jest za tłusta. Ta gra jest absolutnie za tłusta.
Tak.
Ta runda była trochę too much.
Ta gra. Ta gra! Doprowadza mnie do drgawek w odbycie.
Ale wiecie co? Wiecie co, panowie? Przynajmniej jestem ostatni.
Nie, nie, honestly, honestly. To było zbyt intense jak na Wormsy.